Dzień dobry, serdecznie witam na podsumowaniu marca 2020 roku, wyjątkowego miesiąca, który w naszej historii zapisze się tak samo jak kwiecień 1986 i wrzesień 2001. Na początku chciałem Państwa zaprosić na mój kanał, na mój film, który jest nadawany na żywo, na którym pokazuję produkcję z paneli słonecznych, które są widoczne na filmie. Mamy pokazaną moc, pokazaną parametry, temperaturę zewnętrzną, temperaturę paneli, nasłonecznienie, siłę wiatru oraz tutaj odbywa się dyskusja wśród nas, fanatyków fotowoltaiki. Link jest u góry oraz będzie pod filmem link do tego filmu. Gdyby z czasem okazało się, że transmisja pojawi się pod nowym adresem, to wystarczy wejść na mój główny kanał i tam będzie widać, gdzie jest film puszczany online. Wracamy do podsumowania miesiąca. Marzec był wyjątkowy, nie tylko z powodu koronawirusa, ale też z powodu produkcji. Po raz pierwszy przekroczyliśmy 1000 kWh i jest to tym samym siódmy miesiąc roku, który może pochwalić się z wejściem do tej elitarnej grupy 1000 kWh. Widzimy, że początek miesiąca nie był udany, ale później końcówka była bardzo ładna i na mojej instalacji dachowej zbliżałem się do rekordów życiowych. Rekord życiowy to jest 59,6. Tutaj miałem 58,18 kWh produkcji dziennej. Także dość, dość ładne wyniki. Widzimy, że już nastąpiło spłaszczenie produkcji, czyli falownik okazał się zbyt małej mocy w stosunku do energii, którą dostarczały mu panele słoneczne. Jeżeli chodzi o twarde dane, to temperatura w marcu wyniosła, średnia temperatura w marcu wyniosła niecałe 6 stopni Celsjusza. Marzec był prawie tak samo chłodny jak luty, co przyczyniło się też do lepszej produkcji energii, bo czym panele chłodniejsze, tym produkują więcej energii elektrycznej z tej samej ilości energii słonecznej. Nagrzały nam się panele prawie do 8 stopni, czyli to słońce było dość mocne i widzimy, że faktycznie nasłonecznienie wyniosło prawie 120 kWh na metr kwadratowy powierzchni, czyli tyle, ile w styczniu i w lutym razem wzięte. Nawet więcej niż w styczniu i w lutym razem. Dzień pod koniec marca trwał już prawie 13 godzin. I tak, produkcja na dachu, to jak mówiłem, 1002 i kilowatogodziny. Widzimy, że najniższy wynik marca to jest 683 kWh, a wcześniejszy rekord to 874. Tutaj został pobity prawie o 20%. W sumie od początku roku produkcja wyniosła już prawie 2000 kWh. KWH do KWP 105, też kolejny ładna granica, która została przekroczona. Każdy miesiąc z produkcją powyżej 100 kWh do KWP jest bardzo dobrym miesiącem. Od początku roku KWH do KWP wyszło mi 209 i energii na jedną godzinę dnia 2,7 kWh. Dzień, tak jak mówiłem, trwał prawie 13 godzin, skończył się 13 godzinami. W porównaniu z kwietniem, majem, czerwcem czy lipcem, sierpniem to jest niezbyt duża ilość godzin. Ale zobaczmy proszę, jak wygląda średnia produkcja z godziny na godzinę w innych miesiącach roku. 2,7 w kwietniu, 1,9, 2,8, 2,5, 2,7, 2,8, 3,0 w październiku. Czyli ten wynik, który teraz osiągnąłem, 2,7, jest bardzo dobrym wynikiem, mimo że ilość godzin dnia było tylko 371. Wynika to z tego, że było chłodno, niecałe 6 stopni Celsjusza i ta energia była bardzo dobrze zamieniana, energia słońca zamieniana na prąd. Jeżeli chodzi o instalację gruntową, czyli tą instalację, którą możemy zobaczyć w mojej prezentacji online, produkcja wyniosła 642 kWh. Oczywiście jest to też rekord miesiąca. Od początku roku produkcja wyniosła 1206 kWh, KWH do KWP 107, czyli więcej niż na dachu. W styczniu i w lutym KWH do KWP z instalacji gruntowej była mniejsza, ponieważ kąt nachylenia instalacji gruntowej to jest 30 stopni, a dachu 40 i w miesiącach zimowych dach jakby lepiej tą energię przyjmuje, ale już latem panele na gruncie są lepiej ustawione, a że latem jest więcej energii słonecznej, w związku z tym cały rok na panelach gruntowych lepiej wyjdzie. Na jedną godzinę dnia wyszło nam 1,73 kWh, czyli dość mało w stosunku do tego, co udało mi się na dachu uzyskać. Na wykresie wygląda to w ten sposób. Na niebiesko mamy średnią produkcję z trzech wcześniejszych lat. Widzimy, że marzec bardzo mocno wyszedł ponad produkcję w danym miesiącu.
Zbliżył się do średniej, która udaje się uzyskać w kwietniu. Na tym wykresie widzimy, jaka jest produkcja od początku roku w porównaniu z wcześniejszymi latami. Widzimy, że 2020 rok jest rekordowym rokiem. Jak na ten moment w marcu mamy produkcję dużo wyższą niż mieliśmy w latach wcześniejszych. Mam nadzieję, że ten trend uda się utrzymać i będzie to kolejny rekord lepszy niż rekordowy 2018 rok. Jeżeli chodzi o zużycie energii mediów na potrzeby domu, w gazu na potrzeby grzewcze zużyłem 115 metrów sześciennych. Kosztowało mnie to 231 zł. Od początku roku straciłem bezpowrotnie 840 zł. Bezpowrotnie, ponieważ to, co wydam na gaz, w żaden sposób nie jestem w stanie odzyskać. Tutaj niestety niska temperatura, dzięki której i nasłonecznienie, dzięki której miałem lepszą produkcję prądu, spowodowała większe zużycie gazu, żeby dogrzać dom. Rok temu w marcu zużyłem tylko 64 metry sześcienne gazu, czyli tutaj niestety dodatkowe 60 metrów sześciennych gazu musiałem zużyć za około 120 zł więcej. Czyli to, co zyskałem na prądzie, wyprodukowałem więcej prądu, straciłem na gazie. Jeżeli chodzi o prąd, pobrałem z licznika energii elektrycznej 578 kWh, a jeżeli chodzi o wprowadzenie, aż 723 kWh. Od początku roku udało mi się już wprowadzić do zakładu energetycznego 1334 kWh. Bilans miesięczny. Widzimy, że styczeń i luty miałem pod kreską, musiałem dużo energii dokupić. Marzec jest już dodatni. Niestety 20%, które pobiera zakład energetyczny, dokładnie to wyzeruje do zera. Po odjęciu 20% z przekazanej do zakładu energetycznego energii mam do własnej dyspozycji 1067 kWh. Musiałem w związku z tym dokupić prądu w tym roku 1013 kWh, co kosztowało mnie na tą chwilę 595 zł. Mam nadzieję, że przez 3 kolejne miesiące uda mi się ten wynik zniwelować do zera i nie będę musiał nic zapłacić za prąd, ponieważ faktury otrzymuję raz na pół roku. Bezpośrednio zużyłem 280 kWh energii. Dość dobry wynik. Od początku roku zaoszczędziłem 1168 zł, czyli tyle energii dostarczyły mi panele słoneczne i za taką kwotę tej energii nie musiałem kupić.
I ostatnia istotna wiadomość. Tutaj są wyniki, ile kosztowało mnie ogrzewanie prądem domu. Klimatyzacja w salonie wzięła 94 kWh prądu, czyli trochę więcej niż w lutym, mniej niż w styczniu. Klimatyzacje w pozostałych pokojach wzięły troszkę mniej energii i kaloryfer w łazience, można powiedzieć, że wziął tyle samo energii co w lutym. Czyli jeżeli chodzi o potrzeby energetyczne, prąd na grzanie, zużycie wyniosło prawie tyle samo co w lutym, 250 kW prądu. Serdecznie dziękuję za uwagę i zapraszam na podsumowanie kwietnia. Do usłyszenia.